Dzień dobry, ja nazywam się AleksanderMajdański, a to jest kanał Wywołani. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o zdjęciach, które powstały pomiędzy 21 kwietnia a 15 maja 1943 roku. Mam nadzieję, że to się tym razem uda, gdyż to jest już moje czwarte podejście do tego nagrania i za każdym razem coś się sypie. Więc posłuchajcie. Na początku grudnia 2022 roku w zbiorach rodziny Głowaczewskich odnaleziony został negatyw zawierający zdjęcia wykonane w Getcie Warszawskim, a dokładnie w czasie jego pożaru. Ich autorem jest wówczas 23-letni Zbigniew Leszek Głowaczewski, który w czasie wojny służył w Warszawskiej Straży Ogniowej i jako strażak miał pilnować, żeby pożar nie przeniósł się na stronę aryjską. 12 zdjęć z tego negatywu było już publikowane i znajdują się w postaci odbitek w Muzeum Holokaustu w Waszyngtonie i Żydowskim Instytucie Historycznym. Sam negatyw jest dość nietypowy, bo posiada 48 ujęć z różnych dni. Są to zdjęcia płonącego getta przeplecione zdjęciami z parku. Wynika z tego, że autor kilkukrotnie przekraczał bramy getta, wchodził, fotografował, wychodził, robił coś na zewnątrz i wracał. Z tego negatywu 33 zdjęcia są to zdjęcia ze środka getta. Zdjęcia ze środka to widok dymu nad gettem, nad jego ulicami i podwórkach, wypalone domy, strażacy gaszący pożar. Dużo kadrów to powtórzenia tych samych ujęć, w szczególności płonących budynków, muru getta i ludzi prowadzonych na Umschlagplatz. Zdjęcia były robione z ukrycia, niektóre są nieostre, na innych coś przysłania część kadru. Zbigniew Głowaczewski ryzykował życiem, by mogły one powstać, ale robił je mimo wszystko, bo zdawał sobie sprawę, jakie mogą mieć znaczenie. Sam negatyw będzie można zobaczyć w Muzeum Polin podczas organizowanej w kwietniu wystawy czasowej Wokół nas morze ognia – losy żydowskich cywilów podczas powstania w getcie warszawskim. A ja mam nadzieję, że już niedługo zobaczymy wszystkie 48 zdjęć, gdyż negatyw nie został jeszcze zeskanowany. A tak na sam koniec dodam, że są to najprawdopodobniej jedyne zdjęcia zrobione nie przez Niemców z terenu getta warszawskiego, gdyż tylko oni mogli tam fotografować. Jeśli interesują Cię takie tematy jak te, chciałbyś zobaczyć i posłuchać więcej na temat różnego rodzaju fotografii, zasubskrybuj mój kanał, będzie mi bardzo miło i czekaj na więcej.